I know you are upset.
Mamy dwie wielbłądzice, 18-letnią Abby i 16-letnią Annę.
We got two camels. One's Abby. She's 18 years old. Anna is 16.
Hello?
Hello, how are you?
Jak się pan miewa?
Don't ask.
Lepiej nie pytać.
Running so fast, I don't know which way I'm going.
Ciągle w biegu.
Harold.
These are dromedary camels, which are the one hump.
To dromadery, wielbłądy jednogarbne.
Each one's got their own personality, and they're a lot of work, but they're a lot of fun to work with.
Każdy ma własny charakter, wymagają wiele pracy.
Okay, you got two camels in
Przywiózł
Got two
there.
pan dwa wielbłądy.
camels, Anna and Abby. Anna's one of the ones you preg checked last year, and she did have a baby.
W zeszłym roku badał pan Annę, urodziła młode.
She did.
So
Tak?
Rick and Peggy have been having these camels quite a while.
Rick i Peggy trzymają wielbłądy już od dawna.
She is pregnant.
All right.
Cielna.
Yeah. And he comes from 3 hours away because there's no other veterinarian that wants to look at these camels.
Jadą tu 3 godziny w jedną stronę, bo nikt inny nie przyjmuje tych zwierząt.
she did real nice, healthy boy.
Urodziła zdrowego chłopca.
Hers is 4 months.
Oh my gosh.
Druga też ma ciele.
So I think
And all we do to the bit is TB test today.
Próby tuberkulinowe i badanie na
TB and brucellosis.
Rick wants to start milking camels.
brucelozę.
In order to sell milk like this, these camels had to be TB tested.
Rick chce sprzedawać mleko wielbłądzic, więc trzeba je przebadać.
<laughs> Head goes up every time.
I know.
Podnosi głowę.
Today he'll have some challenges because they can't hear their babies and they're not around.
Denerwują się, bo nie słyszą swoich dzieci.
Yes, I love you too, but don't run over.
Kocham cię, ale nie wchodź na mnie.
They were stinkers getting in the trailer, so it's hard to say what might happen today.
Dzisiaj wszystko może się zdarzyć.
Blood out of the neck if I can help it.
Pobiorę krew z szyi. Abby i Anna muszą mieć pobraną krew i zrobiony test skórny.
Hold still. Camels are ruminants like cows.
Wielbłądy są przeżuwaczami jak krowy.
Anna.
This is good now. Yes, don't have to bite me either.
Spokojnie, nie gryź.
I know you do that. And you can treat them like this,
Leczy się je podobnie, tyle że zachowują się inaczej.
except they don't act like cows.
Quit it.
Przestań.
Kinda.
Good?
See that? I got it.
Right.
Camels are nice animals, but they can kick with the front leg.
Wielbłądy to miłe zwierzęta, ale potrafią kopać przednimi nogami.
Careful. I know. That's how they kick. They can kick with their hind legs.
Tak właśnie robią. Tylnymi.
I haven't done anything yet. And if they miss you, then they use their head as a club.
Jeszcze nic nie zrobiłem. A jeśli nie trafią, machają głową jak maczugą.
Done.
Okay.
All right.
Gotowe.
But that's neither here nor there.
Tym razem im się nie udało. Po walecznym oporze Anny
Hi, girl. Ha! I got the TBN already.
próba podana. Z Abby idzie już z górki.
<laughs> All I need is blood. Hi, sweetie. You're fine.
Jeszcze tylko krew, to nie boli.
See, this doesn't even hurt. See what I mean?
Widzicie?
Don't make it easy when you can make it hard, right?
Po co sobie ułatwić życie, skoro można je utrudnić?
That's right. Rick knows how to handle these camels. Between the three of us, we got our work done.
Rick umie się z nimi obchodzić, we trójkę załatwiliśmy sprawę.
See what I mean?
I jak?
How's that, huh?
That's good. I'm happy with that.
Dobrze.
Real happy with what Dr. Pol did.
Jestem zadowolony z pracy doktora.
3 more days, you can read the results and see how they came back.
Za 3 dni poznamy wyniki badań.
Would you have 4 teats like a cow?
Yep, 4.
Mają 4 strzyki jak krowy.
Just hoping for good, clean results.
Huh.
Mam nadzieję, że okażą się zdrowe.
See, I learn everything new.
So if we do sell milk, people know the milk's coming from good, healthy herd.
Dowiedziałem się czegoś nowego. Mleko przeznaczone do sprzedaży musi pochodzić od zdrowych samic.
We got some camel milk, though.
I have never tasted it, but they say it's good.
Mamy trochę w butelce. Nigdy go nie próbowałem.
Oh, we got some if you want to try it.
Podobno jest smaczne.
There's a lot of benefits to the camel milk.
Mleko wielbłądów jest bardzo zdrowe.
There's 52 units of insulin per liter in camel milk, which is real helpful, you know, for diabetics.
W jednym litrze znajduje się 52 jednostki insuliny, co jest ważne dla cukrzyków.
Just like cows.
Jak krowie.
Just like cows.
I tried it. It was really
Spróbowałem. Było całkiem
not bad.
niezłe.
Tasted pretty good.
Have to get your mom.
Tastes good.
Daj mamie.
Hey, Mom, come here.
Mamo, chodź,
Here.
Camel milk.
mleko wielbłąda.
She's game.
Oh, yeah, she is.
Jest chętna.
Hi, sweet.
What do you think?
It's okay.
Co sądzisz?
<laughs> No.
Niezłe.
Since I was brave enough to try it,
Odważyłem się spróbować.
now my goal for today is to try to get everyone else to drink.
Więc chcę przekonać do tego innych.